Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu takim pogadankowym. Tym razem chcę poruszyć taki temat, który o dziwo wyszedł od dzieci, raczej wyszedł na mszy świętej dziecięcej, gdzie jedno z dzieci powiedziało odnośnie tematu pomagania Pana Boga ludziom, że Pan Bóg nie pomaga w rzeczach błahych, tylko w rzeczach ważnych. I wiecie, tak sobie, kiedy to usłyszałem, to tak pomyślałem, że ja tak naprawdę, jeśli chodzi o Pana Boga, to ja doświadczam Pana Boga przede wszystkim w rzeczach właśnie może niezbyt wielkich, choć tych wielkich też, ale w danym momencie, kiedy to się, ta pomoc Pana Boga dzieje, to ja tak naprawdę nie jestem w stanie jej zauważyć, nie jestem w stanie jej, jakby to powiedzieć, uświadomić, ponieważ dopiero w momencie, kiedy cała jakby cała sprawa, cała, całe wydarzenie, cały, cały problem przeminie, wtedy jestem w stanie zdać sobie sprawę z tego, ile Pan Bóg działał i w ilu miejscach Pan Bóg był obecny, czego ja tam, tak naprawdę w danym momencie nie byłem świadomy. I ja też doświadczam Pana Boga w małych rzeczach, nawet powiedziałbym błahych rzeczach, które są dla mnie mimo wszystko ważne. I tutaj zapaliła mi się taka delikatnie pomarańczowa lampka, ponieważ ja sobie tak pomyślałem, a co w sytuacjach, gdzie ja naprawdę potrzebuję tu i teraz pomocy, ale nie jest to sprawa, powiedzmy, wagi życia i śmierci, ale po prostu. I ja także doświadczam tutaj działania Pana Boga, nawet w takich najmniejszych kwestiach i w małych sprawach. I dlatego nagrywam to, można powiedzieć, to moje tutaj gadanko, aby się tak podzielić i zadać każdemu z was, którzy tu będą słuchać. Pytanie, w ilu miejscach tak naprawdę ja nie zapraszam Pana Boga właśnie do tych rzeczy małych, że uważam, że Pan Bóg nie jest po to, aby mi pomagać w rzeczach małych, tylko w takich ogromnych, wielkich. Bo ja uważam, że jeśli jest stwierdzone i powiedziane, że każdy włos na naszej głowie jest przeliczony, a włos to jest rurka, która wyrasta z naszej głowy, no to jak Pan Bóg, interesując się każdym naszym włosem, może się nie interesować każdym naszym problemem? I najbardziej co mnie zaskakuje, to to, że to zostało powiedziane przez dziecko, że Pan Bóg nie interesuje się naszymi sprawami takimi małymi, błahymi, tylko wysłuchuje naszych próśb, modlitw w sprawach wielkich.
To jest trochę smutne, że dzieci mają takie przekonanie, nie proś Pana Boga, nie wiem, że, żeby mi się dobrze, nie wiem, wiązało buty, żebym bezpiecznie przeszła prze, nie wiem, przez drogę, żebym kogoś spotkała albo spotkał, tylko w rzeczach wielkich, jak, nie wiem, choroba, jak jakieś, nie wiem, wyjazd, czy ogólnie zdanie, nie wiem, szkoły, czy danej klasy, czy danego sprawdzianu, żeby Pan Bóg tutaj podziałał. I dla mnie to jest trochę smutne, że dzieci już na, od najmłodszych lat uczą się, że nie warto Pana Boga prosić o rzeczy małe lub malutkie, tylko to wielkie. Ja się uczę cały czas, że proszenie Pana Boga o rzeczy małe czy nawet te malutkie też ma sens. Nie wiem, jak ty na to patrzysz, ale ja wolę zaprosić Pana Boga do każdego elementu mojego życia. Nie zawsze takie też takiego, który dotyczy smutku, który dotyczy trudnych rzeczy lub ważnych rzeczy, ale także i tych, które są właśnie takie małe, może codzienne, gdzie chcę tam zaprosić Pana Boga, bo wiem, że On jest obecny obok mnie. Tyle ode mnie, trzymajcie się, hej.